Konstrukcja myśliwska jakich mało. Jednomiejscowy, dwusilnikowy, naddźwiękowy, a przede wszystkim uwielbiany przez pilotów. Sowieckie dzieło zimnej wojny jest ponadczasową konstrukcją. Symbol polskich sił powietrznych. mig dwadzieścia dziewięć. Migi pilnują naszego nieba od niemal trzech dekad i mimo upływu tych dekad niejednokrotnie przewyższa o wiele młodsze konkurencyjne maszyny. Można je zobaczyć w Malborku i Mińsku Mazowieckim. Zdaniem wielu najpiękniejsze samoloty, jakie kiedykolwiek wytworzono. Pierwsze sprowadziliśmy z Moskwy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, następne w dziewięćdziesiątym piątym dotarły do nas z Czech, a w dwa tysiące czwartym roku za symboliczne jedno euro zakupiliśmy egzemplarze od Luftwaffe. Kupując je, staliśmy się dziesiątym na świecie państwem użytkującym tego typu myśliwca. Mamy na służbie jakieś trzydzieści sztuk. Łącznie wyprodukowano ich ponad tysiąc sześćset egzemplarzy. Wyprzedza nas całkiem doborowe towarzystwo. Na pierwszym miejscu jest Federacja Rosyjska, tych maszyn mają niemal trzysta. Więcej maszyn tego typu mają od nas również egzotyczni, między innymi Indie, Białoruś, Korea Północna czy Syria. Dzięki pozostawianym smugom czarnego dymu zyskały przydomek Smoker. Trafiły między innymi do Polski, Czechosłowacji, Rumunii, Iraku, Peru czy Węgier. Do MIGA dwadzieścia dziewięć, migiem, prosto z mostu, zapraszam! Kiedy pod koniec lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku do uszu rosyjskich inżynierów docierały wieści o prototypach amerykańskich F piętnaście, tym niewiele pozostało, jak tylko ruszyć pełną parą i opracować trzecią generację samolotów myśliwskich. Dowództwo Sił Powietrznych w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym orzekło jednomyślnie: Eta dolżen być perspektywny frontowny istrebiciel. To musi być perspektywiczny myśliwiec frontowy. czternaście prototypów i dwanaście lat później rozpoczęto produkcję, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym weszły do uzbrojenia sowieckich sił powietrznych. Zaprojektowany w układzie klasycznym ze skrzydłami pasmowymi wytwarza wir, zwiększający energię opływających skrzydło strug powietrza, a to powoduje, że skrzydła zyskują większy przyrost siły nośnej. Klasyczny, mechaniczny układ sterowania ma system automatycznego sterowania, który tłumi wahania samolotu, czy aktywny system zapobiegania przeciągnięciu. Systemy te sprzęgnięto systemem nawigacyjnym, co umożliwia automatyzację niektórych zadań, takich jak przelot po zaprogramowanej trasie, podejście do lądowania czy wykonanie kręgu nad lotniskiem. Ich radary w zależności od wersji mogą wykryć samolot myśliwski w odległości od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów z przedniej półsfery i do czterdziestu kilometrów z tylnej. Potrafi śledzić jednocześnie dziesięć celów i naprowadzić rakiety na czterdzieści procent z nich. Celownik nahełmowy pozwala na szybkie wskazywanie celów do śledzenia systemowi radiolokacyjnemu i termicznemu. Dwa silniki turboodrzutowe Klimow R D trzydzieści trzy potrafią rozpędzić maksymalnie niemal osiemnaście i pół tony żelastwa do prędkości dwa tysiące czterysta czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, maksymalnie na wysokość siedemnastu kilometrów.
Ze zbiornikiem dodatkowym potrafi przelecieć dystans niemal dwa tysiące sto kilometrów. Jeśli pilot ma przed sobą cel powietrzny, to samolot może być na tę ewentualność wyposażony w maksymalnie siedem rodzajów pocisków powietrze-powietrze. W zależności od wersji tak mamy różną ilość węzłów uzbrojenia. W jednych sześć z nich potrafi udźwignąć do dwóch tysięcy kilogramów uzbrojenia. W innych modelach dziewięć węzłów pozwala zabrać ze sobą w przestworza do pięciu tysięcy pięciuset kilogramów. Pilot ma również do dyspozycji działko jednolufowe G S trzysta jeden kalibru trzydzieści milimetrów ulokowane w lewym napływie skrzydła. W przypadku zauważenia celu naziemnego w zależności od modelu jest w czym wybierać. Pół tony bomb lotniczych, pociski nakierowane, rakiety powietrze-ziemia czy bomby kierowane. Kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku polscy piloci zetknęli się po raz pierwszy z migami dwadzieścia dziewięć, wcześniej mieli do czynienia wyłącznie z migami dwadzieścia jeden. Jak sami mówili, przesiadka z jednych maszyn do drugich miało takie uczucie, jakby się przesiadali z malucha do Mercedesa. Nigdy wcześniej nie mieli do dyspozycji myśliwca z takim nadmiarem ciągu czy możliwości przechwycenia z odległości stu kilometrów. Uważano, że nie da rady go wprowadzić w korkociąg. Zachwytom nie było końca. Przesadzano, że samolot jest lepszy od zachodnich odpowiedników. Prawda jest taka, że samolot nigdy nie zyskał miana najnowocześniejszego samolotu bojowego świata. Kto się orientuje, ten wie, że Sowieci raczej byli do tyłu o jakieś dwie generacje w stosunku do krajów zachodnich. Nawet z ich wykonaniem bywało różnie. Podobno bywały przypadki, że egzemplarz miał krzywo zamykające się sloty. Jego aerodynamika jest bez dwóch zdań atutem. Idealnie wyważono sterowność i stateczność. Maszyna daje pilotowi komfort psychiczny, ponieważ daje ogromne poczucie bezpieczeństwa. Tylko jak mówić o poczuciu bezpieczeństwa przy lataniu naddźwiękowym myśliwcem? Sam lot jest już niebezpieczny. Niebezpieczeństwo jest wpisane w zawód pilota wojskowego. Przywrócenie do lotów myśliwców mig dwadzieścia dziewięć po ostatnim wypadku to dobra wiadomość dla sił powietrznych i obronności Polski. Decyzję trzeba przyjąć pozytywnie. Konieczny jest dla nas dozór naszej przestrzeni powietrznej w postaci air policing. Bez patroli nad Polską mogą latać wówczas samoloty rozpoznawcze innych państw, korzystają z sytuacji na potęgę wówczas powietrzni przemytnicy, a i powietrzny terroryzm również stanowi zagrożenie. Tylko złośliwi mogliby się spytać, co stanowi większe zagrożenie: powietrzny przemytnik terrorysta czy polski pilot latający zużytą maszyną? Problemy dotyczą poniemieckich maszyn. W jednej maszynie przykładowo rozszczelnił się główny zbiornik paliwa i silniki się zatrzymały w locie. Niestety pilot nie przeżył tego incydentu. W drugiej maszynie wybuchł pożar przy próbie uruchomienia silników na płycie lotniska. Trzecia maszyna doznała nagłej dehermetyzacji kabiny w czasie lotu. Samolot runął na ziemię, ale pilot szczęśliwie był hospitalizowany. Władze zamiast zainwestować niegdyś grube pieniądze w sześćdziesiąt nowiutkich samolotów F szesnaście, woleli zaoszczędzić i wydać symboliczne euro za poniemiecki złom. A trzeba wiedzieć, że te poniemieckie szmelce były naprawdę zużyte. Nie przechodziły normalnej eksploatacji. Te samoloty dawano komukolwiek do latania. Jak kto chciał poćwiczyć, to proszę bardzo. Tymi workami treningowymi latali Amerykanie, Anglicy, Niemcy, a jak już doszli wszyscy do wniosku, że nie można już czymś takim latać po niebie, to zamiast je zezłomować, to nam je sprzedano za jedno euro. My zamiast je zezłomować, postanowiliśmy na nich latać. Po przeglądach okazało się, że poskładać do reszty da się tylko połowę. Wybrane egzemplarze trafiły na remonty, w czasie których doprowadzono je do stanu użyteczności. No powiedzmy sobie użyteczności takiej niedługiej. Ale żeby nie było, pozostałe migi są w porządku. Utrzymanie tych myśliwców w służbie ma pewien sens, ale trzeba sobie powiedzieć, że myśliwce te nie są filarem polskiej obronności. Brakuje nam rakiet średniego zasięgu typu R dwadzieścia siedem. Polegamy zaś na rakietach bliskiego zasięgu typu R sześćdziesiąt i R siedemdziesiąt trzy. Co nie dziwi, oba typy pochodzą z dawnego Związku Sowieckiego. Swego czasu były bardzo skuteczne. mig dwadzieścia dziewięć może zwalczać wrogie samoloty tylko z bliska, bo nie mamy jego najważniejszych rakiet, a jego niezmodernizowany radar łatwo zakłócić. Na wojnie raczej może być ciężko. Póki co mamy mieć zdolność do prowadzenia dozoru polskiej przestrzeni powietrznej. Migi bez problemu są w stanie przepędzić intruza, postraszyć niezdyscyplinowanego pilota czy zestrzelić przemytnika. Dzięki nim możemy zatrzymać w służbie doświadczonych pilotów, techników wszelkich specjalności, meteorologów, kontrolerów ruchu lotniczego, logistyków, specjalistów od utrzymania lotniska i cały personel posiadający specyficzne umiejętności znane tylko w lotnictwie wojskowym. To właśnie oni stworzą gros personelu jednostek, które otrzymają nowe typy samolotów bojowych. A chciałbyś zbudować własny model mig dwadzieścia dziewięć w skali jeden do dwudziestu czterech? Nowa kolekcja od De Agostini ci to umożliwi. Wejdź w link pod filmem, wykorzystaj indywidualny kod dziesięć mig dwadzieścia dziewięć i otrzymaj wyjątkowe prezenty tylko dla prenumeratorów. Dzięki najnowszej kolekcji wydawnictwa De Agostini każdy może się stać właścicielem modelu tego kultowego myśliwca. Wystarczy zamówić prenumeratę i część po części zacząć składać. Gotowy model ma ponad siedemdziesiąt centymetrów długości i czterdzieści sześć centymetrów rozpiętości skrzydeł. Każdy kolejny numer kolekcji składa się z zeszytu oraz elementów, z których będziesz mógł zbudować statyczny model MiGa dwadzieścia dziewięć. Każdy zeszyt oprócz instrukcji montażu przedstawia najsłynniejsze samoloty bojowe, ich historię i dane techniczne. Prenumeratorzy mogą liczyć na niższą cenę niż w kiosku oraz unikatowe prezenty. Trzy plakaty ze zdjęciami samolotów, segregator na zeszyty kolekcji, breloczek do kluczy w kształcie samolotu mig dwadzieścia dziewięć, porcelanowy kubek oraz model MiGa dwadzieścia dziewięć w skali od jednego do stu. Zamów kolekcję już teraz. Link jest pod filmem. Pamiętaj, twój kod to dziesięć mig dwadzieścia dziewięć.
Dzięki bardzo za obejrzenie materiału, mam nadzieję, że się podobał. Jak tak, to kciuki do góry, jak nie, to w dół, a jak średnio, to w bok. I rzućcie, że tematem na kolejny film. Ja bardzo dziękuję za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam bardzo pomaga, tak samo Patronite, a my się widzimy, kiedy każdy z was migiem przeleci się do sklepu, czyli przy okazji następnego filmu. Pamiętajcie, wbijajcie też na kanał Fakty na Wynos, link do kanału jest pod filmem, a też link do Patronite'a również jest pod filmem. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam, migiem!